Witajcie kochani, dwa haule zakupowe mam już za sobą, one już są na kanale, tak więc bardzo serdecznie Was zapraszam do oglądania, jeżeli jeszcze nie widzieliście tych dwóch poprzednich filmików. A ja otwieram kolejne dwie paczki, tym razem będą to produkty spożywcze plus jeden świetny produkt do czyszczenia łazienek, ale o tym za chwilę. <clears throat> Trochę się zmachałam, więc jak będę miała taki głos zdyszany, to po prostu biegłam po schodach do góry, bo zapomniałam Wam pokazać w poprzednim haulu bardzo fajny, mineralny filtr UVA i UVB SPF 50 w mgiełce do całego ciała. To jest właśnie naturalny filtr. Tutaj zobaczcie z tej firmy. Ochronna mgiełka do ciała UVA UVB SPF 50. Polecana do ochrony przed intensywnym nasłonecznieniem, oparzeniami słonecznymi i promieniowaniem UV. Pielęgnuje i zapobiega wysuszeniu skóry, pozostawia odczucie komfortu i odżywienia skóry. Mgiełka jest wodoodporna pod warunkiem stosowania się do zaleceń. Łatwa w użyciu. Szczególnie polecana do pielęgnacji skóry bardzo wrażliwej, atopowej i normalnej. Bezpieczna także dla kobiet w ciąży oraz dzieci. 99,7% składników pochodzenia naturalnego. 100 ml. I to już zamówiłam osobno, bo na stronie Cocolita ona była droższa. Zresztą powiem Wam, że później mi dopiero wyskoczyła na tej stronie, a najpierw właśnie zamówiłam ten produkt na innej stronie. Dam Wam link w opisie. No i z tej firmy jeszcze do tego dostałam gratis pielęgnacyjny krem BB. I słuchajcie, co za niespodzianka, bo ja myślałam, że ta woda perfumowana przyjdzie osobno. Jakoś nie widziałam powiadomienia, <laughs> żeby mi ją już wysłali. Ej, serio. Myślałam, że to jest z tej samej firmy dwie paczki, tylko że właśnie zapakowali mi osobno płyn. Ale nie. Normalnie wielkie zaskoczenie i niespodzianka, bo jest to woda perfumowana Made in Lab. Ale może jak ją otworzę, powącham, to Wam coś więcej powiem na ten temat, bo kupowałam w ciemno i tak naprawdę nie wiem, czy mi zapach spasuje. Jak nie, to komuś podaruję, komu się spodoba. Tak więc o tym może osobno. A teraz przejdźmy do innej paczuchy i tu będzie dużo fajnych produktów, ojejku, spożywczych. Jak widzicie, paczucha dobrze zapakowana, zabezpieczona. Trochę tu makulatury mamy. I to są wszystkie produkty i od czego zaczniemy? Może od pyszności, bo jest to nugatowy krem.
Kakaowe masło. Jest to krem nugatowo-kakaowy, wegański bio. Krem na bazie orzechów laskowych z kakao, odpowiedni dla wegan. Składniki to orzech laskowy 33%, cukier trzcinowy, olej słonecznikowy, tłuszcz kakaowy, mąka łubinu słodkiego, kakao w proszku o obniżonej zawartości tłuszczu, wanilia. Składniki ekologiczne. Może zawierać inne orzechy, orzeszki ziemne, nasiona sezamu i mleko, łącznie z laktozą. Pochodzenie składników i tutaj możecie sobie doczytać, jakby Was to interesowało. Ja ten produkt mam po raz pierwszy, wzięłam go z ciekawości. Może naleśniki posmaruję, o. Tutaj mam granolę. Granola, czekolada i truskawka. Jest to granola owsiana. Słodycz daktyli bez dodatku cukru. Niska temperatura pieczenia. Mam dużo magnezu i żelaza. Mamy nosa do zdrowego jedzenia. Tu jest taka firma. 260 gram. W naszej bajce wszystko jest w 100% naturalne. I tutaj macie całą wartość odżywczą. Składniki to płatki owsiane, 32,7% pestki słonecznika, daktyle krojone, daktyle sproszkowane, czekolada wegańska 5,3%, kakao ciemne, kakao kruszone, daktyle sproszkowane, otręby owsiane, siemię lniane, pestki dyni, orzechy nerkowca, truskawka liofilizowana 3%, cynamon, tu jeszcze karob, cynamon, inulina z cykorii, napar z zielonej herbaty. Wyprodukowano w Polsce. Zamknięcie na spinacz. Kolejny produkt są to nasiona na kiełki ekologiczne z Dary Natury. Fasola mung. Do mojej kiełkownicy. Kolejne nasiona na kiełki słonecznik. Słuchajcie, kupiłam z innej firmy, żeby sprawdzić, co się będzie działo i mam nadzieję, że tym razem mi nie spleśnieje, bo ja uwielbiam kiełki słonecznika, są bardzo zdrowe, pożywne, więc chciałabym, żeby udało mi się je pięknie wyhodować.
No i moi drodzy, po co zajrzałam do tego sklepu? Na tę stronę. Otóż rozmawiałyśmy o tortillach. I wszystkie te tortille w tych marketach, zarówno w Biedronce, jak i w Lidlu i w innych, wszystkie mają nie do końca fajne składniki. I to mi się bardzo nie podobało. Jedynie co to jest coś takiego, ale to takie bardziej placki, to jest bardziej jak chlebek opisywane w Biedronce. Ja to Wam kiedyś też pokazywałam, to ma akurat dobry skład, ale te właśnie okrągłe tortille, no to tak już nie do końca. I właśnie chciałam zrobić wrapy i zajrzałam na internet, wpisałam, że chciałabym jakąś tortillę z dobrym składem i wyszło mi właśnie coś takiego i tak też trafiłam na ten sklep, chociaż już okazało się, że kiedyś coś z niego zamawiałam. I są to wrapy słonecznikowe, a składniki to pszenica, orkisz 60%, woda, olej słonecznikowy, sól, naturalny aromat, może zawierać śladowe ilości soi i łubinu. I po otwarciu trzeba przechowywać w lodówce i spożyć w ciągu 3 dni. Chcę sobie zrobić jedne takie wrapy na słodko z jabłkiem, z serkiem, a drugie właśnie takie, wiecie, standardowe z warzywami, z kurczakiem. No i tutaj w każdym opakowaniu są 4, razem 260 gram. Tutaj pod stertą tych wszystkich papierów jest ostatni składnik, o którym Wam mówiłam na początku. Zielona herbata. Zapach zielonej herbaty, naturalny płyn do czyszczenia łazienek, 98% składników pochodzenia naturalnego. Jołp. Słuchajcie, ciężko mi jest kupić ten, przynajmniej w moim mieście nie ma tego zielona herbata, ani w żadnym markecie, ani w żadnym chemicznym sklepie. Dlatego jak zobaczyłam na stronie, to od razu zamówiłam, bo to jest piękny, taki przyjemny zapach zielonej herbaty i doskonale właśnie się sprawdza do czyszczenia łazienek, głównie do czyszczenia kabin prysznicowych. Tak więc polecam. I to, kochani, była ostatnia paczucha i ostatni produkt w niej. Tak więc zapraszam do tych filmików, których jeszcze nie oglądaliście oraz do tych, które się wkrótce ukażą. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, kochani.